Gol.
Santiago,
Santiago?
trae tus cosas.
Pakuj się.
Pronto.
Już.
Pronto.
Pośpiesz się. Na co czekasz?
Paga eso, estúpido.
Zgaś to, idioto. Stać. Stać tam, gdzie stoicie. Patrol graniczny Stanów Zjednoczonych. Pozostać na miejscach.
Santiago, deja la pelota.
Santiago, zostaw piłkę.
Una pelota estúpida, déjala.
Zostaw tę głupią piłkę.
¡Vamos!
Szybciej.
¡Apúrate!
Tu Patrol Graniczny Stanów Zjednoczonych. Los Angeles dziesięć lat później.
Santiago, ¿qué carajo haces?
Santiago, co ty wyprawiasz?
Sube todo a la troca.
Idź załadować wóz.
Ahorita mismo.
W tej chwili. Jest taki seksowny.
Por ahí no. Santiago, muchacho, ¿dónde has estado? Ya nos llevan con un gol.
Santiago, gdzie byłeś? Już nam strzelili gola. Tylko jednego? Jak dieta? Co jest? Nie ryzykujemy. Bez ochraniaczy nie grasz. Spadaj.
Ahora.
Quieras.
Cálmala, cálmala. Despacito, despacito, hombre.
Voy a tener que cambiar las llantas. Pero lo que tengo que hacer, tengo que bajar el precio.
Ya habíamos quedado. ¿Por qué me haces venir hasta acá y luego no quieres
Hay que ser más razonable.
Está
¿Cómo te fue?
Jak ci poszło?
¿Jugaste bien?
Dobrze grałeś?
Well, we, uh, we won four two, scored a couple.
Wygraliśmy cztery dwa. Strzeliłem dwie bramki.
Should have got another one.
En español.
Mogłem trzecią. Po hiszpańsku.
Ganamos. ¿Qué hace mi papá, eh?
O co tacie chodzi?
Quiere comprarse una camioneta propia.
Chcę kupić własny wóz.
¿Para qué?
Po co?
Pues para que puedan trabajar independientes.
Żebyście się uniezależnili.
Muñiz e hijo, ¿te parece?
Munez i syn.
¿Es lo que quiere para nosotros?
I tego dla nas chce?
There's always plan B.
Albo plan awaryjny, czyli?
Which one is that?
The American dream.
Amerykański sen, wygrana na loterii.
You win the lottery.
¿Qué pasó?
I jak? Za dużo żąda. Pech.
You have to eat something.
Musisz coś zjeść.
Hey!
Szefie, po pół roku mógłbym awansować na kelnera, ale
I've been a busboy now for six months. Why can't I be a waiter?
This Chinese restaurant.
nie jesteś Chińczykiem.
You're not Chinese.
So what? This is America.
Jestem Amerykaninem.
You're American, I'm American.
Jesteśmy w Ameryce.
You have green card?
Masz zieloną kartę?
If I had one, could I be a waiter?
A gdybym miał, to zostałbym kelnerem? Nie, bo nie jesteś Chińczykiem.
You're not Chinese?
Cicho.
Tommy, hold your position!
Tommy, utrzymaj pozycję.
Tommy, you're supposed to be on the wing!
Powinieneś grać na skrzydle.
It's not the cup final, he's seven years old.
Ma tylko siedem lat.
You're never too young, Val.
Nigdy się nie jest zbyt młodym.
To be honest, I don't think Tom's that into soccer anyway.
Szczerze mówiąc, nie widzę, by miał serce do piłki.
Go on, Tom!
Uwaga, dawaj Tom.
Thanks.
Dzięki.
A Santiago, a Santiago. Vámonos, pásala, pásala.
He's quite a player.
Niezły zawodnik.
Oh, yes, he is.
Tak, to prawda.
Hey, you teach him to do that?
Pan go tego nauczył?
God taught it.
Bóg go tego nauczył.
Así, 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 así.
Doesn't look right. His balance is all wrong.
Ma kłopoty z równowagą.
Doesn't look up enough.
Nie patrzy na boisko. Nie podnosi nóg.
Doesn't lift his legs high enough.
That's what all the other teams think.
Tak samo myślą przeciwnicy.
Then that happens.
A potem ich zaskakuje.
Bien hecho, Santiago.
Ahora sí me tienes que enseñar.
Well played, son. Do you ever play professional?
Brawo, synku. Grałeś zawodowo?
Well, uh, pro teams go for college kids, and, uh, none of us went to college.
Do zawodowców biorą po studiach. My nie mamy studiów.
When's your next game?
Kiedy znów gracie? W sobotę.
Saturday?
There's someone uh, bumped into on the plane on the way over here.
Lecąc do Stanów, poznałem kogoś w samolocie.
Uh, wanted to see you play as a sports agent.
Powinien cię zobaczyć. To agent sportowy.
I'm serious. I think you're worth it, son.
Mówię serio. Jesteś tego wart.
Listen, No offense, but I need to get to work.
Przepraszam, robota czeka.
I used to play a bit myself.
Sam kiedyś grałem.
Yeah?
Tak?
Where?
Gdzie?
England.
W Anglii.
I was a scout too.
I werbowałem graczy.
You know what I'm talking about.
Znam się na rzeczy.
England.
W Anglii.
What's your name, son?
Jak się nazywasz?
Santiago Munez.
Santiago Munez.
Glenn Foy.
Glenn Foy.
¡Santiago! ¡Apúrate!
Pośpiesz się.
I see you Saturday, Santiago.
Więc do soboty, Santiago.
¡Córrele, córrele!